Fotografka Magda Pawluczuk rozmawia z uczestnikami festiwalu i koordynatorkami dostępności. W tle ujęcia z dostępnych wydarzeń festiwalowych: warsztaty sparzenia herbaty, gimnastyka wytchnieniowa dla mam dzieci z niepełnosprawnościami, warsztaty z szermierki samurajskiej, spotkania w muzeum. Na zajęciach dla dzieci najmłodsi malują farbami, rysują, bawią się na warsztatach z piosenką w języku migowym. Mazowiecki Instytut Kultury. Spotkania uczestników i koordynatorów. Często wydarzeniom towarzyszy tłumaczenie na polski język migowy i napisy dla niesłyszących. Są też spacery po jesiennym lesie i po zabytkowym osiedlu Przyjaźń. Na tle kolorowej jesiennej przyrody, napis. 11 Festiwal Kultury bez barier i hasło festiwalu. Możesz mniej. Magda Pawluczuk. Dlaczego wybrałaś te warsztaty? Monika Dubiel, uczestniczka festiwalu. Przede wszystkim dlatego, że bardzo lubię to muzeum, bo tutaj zawsze jest super interaktywnie i naprawdę jak mówią, że nie można czegoś dotknąć, to można bardzo dużo dotknąć. I sam temat mnie bardzo zainteresował, bo no, parzenie herbaty wydaje się rzeczą prostą, ale jak się w to wgryź, to się okazuje, że jest to cały rytuał i jest mnóstwo rzeczy, których e, nie wiedziałam. Katarzyna Grabowska, uczestniczka festiwalu. Wyszliście Państwo naprzeciw e, po prostu potrzebom e, rodzin, Zwłaszcza rodziców z niepełnosprawnymi dziećmi. Nasze dzieci są w większości po prostu zaopiekowane, dlatego że my rodzice wybieramy im wspaniałe miejsca, terapie i tak dalej, natomiast zapominamy o sobie. Także był to czas taki dla nas, którego tak naprawdę w życiu mamy dosłownie minimum. Paulina Gul, uczestniczka festiwalu. Jak mi się podobało, inna kultura. Pierwszy raz byłam na tym takim. Było ciężko, ale ciekawie. W tym roku hasło festiwalu to jest Możesz Mniej? Więc, trochę w takim, żeby się zatrzymać, żeby odpocząć. Jak interpretujecie takie hasła? Uczestnicy warsztatów parzenia herbaty w Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie. Ja to rozumiem w ten sposób, że nie trzeba wszystkiego robić na 100%. Nie wszystko trzeba robić idealnie i na pewno spotyka się to z tematami warsztatów, które widziałam w programie. Rozumiem to tak, że nie mogę ilościowo, ale jakościowo lepiej. Juliana Chrzanowska. Teatr Lalek Gulliver. Myślę, że to jest taka rzecz, którą każdy może sobie powiedzieć każdego dnia. I to jest coś, co powinno zdjąć każdemu z barków duży ciężar. I każdy powinien wiedzieć, że zawsze ma taką możliwość, i że to jest w porządku, i że mniej jest okej. Okay. Irmina Recka, Narodowe Centrum Kultury. Jest z tych wydarzeń mniej, ale może bardziej się zatrzymać i skupić na e, konkretnym wydarzeniu, konkretnym dniu. Pobyć w tym, porozmawiać z kimś później o tym, a nie tak jak to jest na festiwalu, że właściwie skaczemy z wydarzenia na wydarzenie i w niczym się nie zanurzamy. Nie jesteśmy na dłużej. Anna Zdzieborska, Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Był to strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o tytuł tego rocznego festiwalu. Bardzo, wydaje mi się, jest to potrzebne wszystkim osobom, które pracują w różnych instytucjach na stanowiskach koordynatorów, koordynatorek dostępności, żeby się zatrzymać. Marta Kurowska, Wrocławski Teatr Lalek i Fundacja T. Dwukropek. Hasło festiwalowe kojarzy mi się przede wszystkim ze słuchaniem. A z tym, żeby nie produkować miliona wydarzeń, ale bardziej wsłuchać się w potrzeby ich uczestników, odbiorców, zrobić może mniej, ale lepiej dopasowane. Natalia Szemis, Fundacja Wielozmysły. Powiedzenie sobie, że możemy się zatrzymać, że możemy mniej i poddać to wszystko większej refleksji jest takim odważnym krokiem, i mam nadzieję, takim, który zapoczątkuje. Ogólną taki trend czy zmianę w, w instytucjach kultury, które też sobie dadzą większe przyzwolenie na to, żeby, żeby zwolnić, żeby gdzieś tam zweryfikować to, co do tej pory zrobiły, poddać do jakiejś refleksji. Co można zrobić, żeby było więcej dostępności? Wydaje mi się, że mówić że przede wszystkim mówić bardzo szerokiemu gronu odbiorcy o tym, że dostępność jest. O tym, że warto zapraszać swoich sąsiadów, bliskich, znajomych, że mogą przychodzić do różnych miejsc. Zacząć zatrudniać jak najwięcej samorzeczników, osób, które będą mogły z nami projektować te działania, żebyśmy to robili razem z osobami, a nie dla tych osób. Pytanie, czy można tą kulturę dostępną jakoś zacząć przesuwać bardziej w kulturę dobrostanu, która uwzględni dobrostan nie tylko odbiorców, ale też pracowników instytucji kultury. Rozmawiać z dziećmi, nie rozmawiać z dorosłymi, ale myślę, że najlepiej i najwięcej rozmawiać z dziećmi, bo one wiedzą i są dostępne z natury i też jakby mają...